Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Karol Kutyła po fantastycznym zwycięstwie przed czasem. E, Karol, e, w pierwszej rundzie trochę chyba było strachu, jak trafiłeś w parter, czy nie było?
Nie, nie było strachu. Ja na co dzień to przerabiam. Sławuś Kołtunowicz wrócił, więc on jest ekspertem od skrętówek, więc nie było jakiejś obawy przed skrętami.
Ale jakieś zagrożenie czułeś wtedy, jak złapał tą nogę, czy nie?
Nie, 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 nie czułem obaw. Po prostu wiedziałem, że zaraz mu wstanę. Bez, bez jakichś problemów wstałem i, i dalej kontynuowałem walkę. Aż się dziwiłem, że aż tyle prób pod skrętówkę podchodził Piotrek. Myślałem, że odpuści, przejdzie na coś innego. A tu jednak pod jedną technikę podchodził non stop.
I przez to chyba się mocno zmęczył w tej drugiej rundzie, bo już w drugiej rundzie wydawało się, że jest trochę bez sił.
Wiesz co, mi się wydaje, że te moje ciosy na tułów e, najwięcej mu tlenu zabrały, bo naprawdę mocno uderzałem i się naprawdę zastanawiałem, e, z czego ten ma brzuch Piotrek. Naprawdę dostał konkretne ciosy i powiem wam, że w drugiej rundzie, tak, przy, jak uderzyłem e, cios na brzuch, to w pewnym momencie już, wiesz, euforia mnie ponosi, poniosła, a tu nagle pedolada od Piotrka leci i też o mały włos mogło się to e, niefajnie skończyć w moim przypadku, lecz no zaraz chłodna głowa i, i to samo.
W drugiej rundzie było bardzo dużo ciosów z twojej strony, z góry, mało, bez odpowiedzi. E, myślałeś, że sędzia to wcześniej skończy?
Yy, czułem, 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 że po pewnym ciosie w drugiej rundzie Piotrek bardzo się skręcił, odczuł to i, i czułem, że to tuż, tuż może się skończyć. Podkręciłem trochę na chwilę, lecz kurczę, narożnik mówi dawaj, dawaj, ale nie chciałem za bardzo, mówię, bo może to być dla mnie zgubne, tak? No, lecz sędzia już, Piotrek mało się broni i przerwał to, tak?
Karol, powiedz mi w takim razie, jakie teraz plany? Gala była zaskoczeniem dla ciebie, miałeś walczyć w lutym, walczyłeś w końcu w styczniu, więc teraz co dalej?
Znaczy zaskoczenie mnie, ja się cieszę, że mnie bardzo wcisnęli, tak? Musiałem szybko zrobić wagę, lecz byłem non stop w gazie. A teraz co? No ja za dwa, za dwa miesiące mogę wskoczyć na kolejną galę i, i bić się. Nic mi się nie stało tak naprawdę. Ja, ja nie wiem, czy, ja jednego czy jeden cios nawet dostałem, no tak na chłodno, nic mnie nie boli, nic, no jest super.
Właśnie chciałem o to zapytać, bo wydawało mi się, że rywal, nie wiem, czy zaskoczony był twoją postawą, czy nie był przygotowany do końca na twoją osobę, ale rzeczywiście, no chyba nie pokazał tego wszystkiego, czego ty nawet oczekiwałeś, że może dziś pokazać.
Mi się wydaje, że to teraz e, Co przerabiałem, tak? Bo ja ostatnio zawalczyłem na defensywie, non stop się wycofywałem i, i Hubert mnie, e, w ten sposób tak wygrał ze mną. Więc teraz powiedziałem znowu, wracam do swojego stylu, presja non stop do przodu i nie oddaję miejsca. No i tak było, tak?
Zapowiadałeś przed tą galą, że rzeczywiście, że chcesz tu pokazać, że to był tylko wypadek, tamta walka i tak dalej, że wszystko już teraz jest w porządku. Co jest w porządku? Sam oceniasz chyba, że jest okej.
E, tak, no mi się wydaje, że w trzeciej rundzie, jakby była trzecia runda, bym pokazał więcej tych boksów, bo naprawdę w drugiej rundzie już inaczej wy, e, rozluźniłem się, już czułem balans, wszystko i, i chciałem boksować, chciałem bić się, no. Lecz tak to się skończyło, tak.
Chodzi ci po głowie rewanż z Hubertem?
Bardzo, bardzo mi chodzi po głowie, no kurczę, ja wtedy e, miałem więcej do stracenia niż do zyskania, tak, i, i zgodziłem się na tą walkę, ja... Hubert ładnie mnie zdominował, pięk, w pięknym stylu mnie pokonał, ale chciałbym rewanż, bo czuję, że możemy dać drugi super pojedynek, tak?
I nie będziesz lekceważył rywala.
Nie, teraz nie zlekceważę rywala. Będzie, będzie na pewno dobra walka. Jak się skończy, to nie wiem, no ale chciał, chciałbym rewanżu i tyle.
No właśnie, bo jak ja dobrze pamiętam, wtedy byłeś dość sporym faworytem. Nie było dzisiaj tego stresu, że znowu wchodzisz jako faworyt i, i może się powtórzyć historia?
Yy, Nie, nie było stresu, po prostu wiedziałem, że muszę być w pełni skoncentrowany i nie lekceważyć yy, przeciwnika. Ja do tamtej walki wyszedłem, yy, powiedzmy, bez pewnych obaw. Wyszedłem, nie wiem, jakby, nie wiem, z dziesięć lat grał, kurczę, na konsoli, każdego grał, czy coś takiego, nie wiem, FIFA powiedzmy, a tu leszcz mnie o, okłada. Tak się czułem, że w tamtym momencie nagle jeden cios i mówię, o kurde, co jest grane, no. Więc no, wiem, że muszę teraz w pełni skoncentrowany wychodzić do pojedynków, nie lekceważyć nikogo, tak?
To co, to czekam na twój powrót w takim razie, na ten kolejny pojedynek i zobaczymy, jak to się wszystko będzie w twojej sytuacji toczyło dalej.
Tak, tak. No, mam nadzieję, że szybko zawalczę i będę tutaj piękne walki dla Federacji Babilon pokazywał.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.